I know you so well, so well. No, I can do better than he can. I've been plenty patient.
Yo, nie chce mi się na to pytanie odpowiadać. Nie uciekaj, będę próbował rozmawiać. Cztery noce myślę, jak ci to pokazać. Tu nie zdradza się swoich i nie wybacza się obcym. Jak nie chcę wracać, to rozkmin, co robisz nie tak dorośnij. Siedzę sam w Krakowie, palę joya, piszę zwrotę. Milczenie jest złote, masz coś, przedawkuję kokę. Chcę uciekać samolotem, ale trzymasz mnie za nogę, a ja zgubiłem paszport. Przytłacza mnie to miasto, denerwują mnie słowa, które tak niewiele znaczą. Obserwują mnie psy, albo to po prostu patrol. Dlatego piszę rap, przecież też nie mogę zasnąć, co? Przytłacza cię to miasto, denerwują cię słowa, które tak niewiele znaczą. Obserwują cię psy, a jedziesz z tematem w miasto. Dla ciebie piszę rap, przecież też nie możesz zasnąć, nie? Do zobaczenia, mama. Jadę na święta dać prezenty, porozmawiać. Niebo czarne, moja fura, autostrada. Jakieś dupy autostopem chcę pozgarniać. Dzwoni tele, to wydawca, proponują dwieście kafla, tylko jedną płytę nagrać. Duży dresek fifty cent, amnezja hajs leci z wiadra. Ona siedzi prawie martwa, ja właśnie spaliłem blanta i kończę pisać ten tekst, yo. Szybko się nudzę, musisz coś wymyślić. Duże pieniądze, a serce ze streetu. Mam w głowie dziurę, nienawidzę wszystkich. Jeździmy furą i słuchamy bitów. Szybko się nudzę, musisz coś wymyślić. Duże pieniądze, a serce ze streetu. Mam w głowie dziurę, nienawidzę wszystkich. Jeździmy furą i słuchamy bitów. Ogrody Mixtape dwa tysiące dziewiętnaście.